12 razy 12. Ej, no oszukujesz, gościu.
No to wpisz sobie w konsoli noclip.
Starting! Elo widzowie, witamy się w odcinku z KACPREM. Ta ostatnio nagrywamy na zapas. O kurczę, sorry, do złego teamu wszedłem.
Tak, idź do drugiego.
I dzisiaj, ej, weź ten, bo jest 1-0.
Patrz, to są stare lizaki. To są lizaki. Chodź ze mną, patrz.
No.
Patrz.
A o co tu chodzi?
Patrz.
Co jest?
Którego bierz?
A czemu mi się przerzuciła kamera? Ha.
No, na trzecią osobę tu jest, żeby zobaczyć, jak wyglądasz, nie?
No, no, no.
Dobra, teraz tak, chodź na pierwszą.
Music off. Ej, co jest? Co?
Dobra, to którą, wybieraj, która mapa.
Aha. Nie mogę wybrać. Fall Race.
E, podchodzisz, to E klikasz na nią.
A. O kurde. Ej, to jest ta gra taka.
No Fall Guys.
Ej, ja to znam. Fall Guys, o.
5, 4, 3, 2, 1, lecimy!
Fall Guys! O kurde.
No i fall. Ach, zepsułem.
Joga no. Tak.
A to jest trudne.
Kurde, złą mapę wybrał.
Przeskoczę? Ej, to jest nie do zrobienia. I co jak co, nie?
Ej, no.
Ale bardzo.
No nie da się tam skoczyć.
Ej, to jest bardzo trudne.
Może trzeba po tym <laughs> przebiec. Nie wiem. O! Ja, nie, dobra, ja jestem jakiś pijany. Jak się zmienia kamera?
Średnio do zrobienia.
Dobra, i dzisiaj gramy w takie tak zwane Fall Guys, czyli ludki, które biegają. Nie, weź to, bo to cringe jest.
Czemu cringe?
No nawet nie umiem tego przeskoczyć. Fall Guys bym sobie dał radę, ale na takiej mapie, no to przecież... Ja nie, dobra. Ej, no oszukujesz, gościu.
No to wpisz sobie w konsoli noclip. Nie się nie da.
Dobra, dobra, dobra. Bieremy to. Uuu.
No, a ja ty masz bliżej do kulki.
Co?
Mordo, ty masz blisko do kulki, zobacz, jak ja mam daleko do kulki, a ty masz jak blisko.
No nie, ja mam tak samo daleko jak ty, gościu. Po prostu ty tego nie widzisz. Hop.
No ale zobacz, jestem w kulce, no co to ma być, no? Ej, ja byłem w kulce.
<laughs> Jesteś w kulce.
Ja nie mogę. No nie, durna kulka, czemu ja to wziąłem? O kurde, o kurde, kurde, kurde. Ej, dam radę, gościu, dam radę.
Ale ja byłem w kulce przez większość czasu, więc nie fair.
No, a mi nie idzie z tą kulką durną. Więc ty się ciesz, bo lepiej idzie ci lepiej ode mnie.
No ale dobra, to po prostu nie daje rady ta kulka. Dobra, nie, ja przelatuję. No, w cliff.
No nie, no kurczę!
Dobra. To jest nie fair, totalnie. Chłopie, moja kulka jest pod ziemią, to jest ultra nie fair. Weź zacznij teraz nagrywać już.
3, 2, 1, start! Jesteśmy dzisiaj na YouTubie z...
Ale to nagrywasz?
No.
A, dobra, poczekaj to.
Ja nagrywam, ale ja nagrywałem wcześniej, ale Kacprowi o tym nie powiem.
Ze mną. Taką. Daj, lecimy.
Yo, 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 zaczynamy właśnie tym razem. Nie, bo wcześniej zaczęliśmy, ale nie będę mówił Kacprowi o tym. Nagrywać. Ja już wiem, jaki dam tytuł. No, ja nie mogę, musiałeś te głupie te dać. No i ty jeszcze masz tego, latasz, nie.
Kto lata?
A nie latałeś? Yeah, boy!
Ale czemu ja nic nie widzę? Halo.
<laughs> Nie wiem.
Raczej. Nie nagrywaj. Ja muszę zmienić mapę.
Ale ten, nie a nie, jeszcze jedna jednej. Ale nie było tego.
Lepiej inaczej, to jest jakiś wallhack.
Wallhack? O kurczę.
Wallhack.
Kill all enemies. Czyli, że co, przez ścianę?
No.
O kurczę. A ja się nie mogę a nie, dobra, da się ruszać. Przelatuję to serio?
No, wallhack miał być, a o!
A ja nie mogę. No i deduwa. Deduwa, uwa, uwa, uwa. O kurczę!
Ty masz tam życie u góry.
O kurczę, nie! Cicho bądź ty dziadzi kupi.
Ja mogę ciebie? O nie, nie widziałem. No.
Jebuj!
Ty, poczekaj. Czekaj chwilę. Nie, nie dasz. Znaczy ja ci fory daję, nie?
<laughs> Tak, tak, na pewno.
No, a co? No przecież, dobra, to teraz już ci nie daję.
No ty dziadzie.
A, wybroniłem! A, ta. Ja nie mogę.
Easy. Noob. Teraz ja wybieram. To ja wezmę taką mapę. Na co to jest mapa? Patrz, ja wywalę ci banie tego.
Tak, tak.
W sekundę dostaniesz banie.
Ta, no, no, no. O, teraz chyba lepiej będzie mnie słychać, bo wtedy to słabo mi było słychać. I te wiatraki są totalnie zepsute.
Dobra, i ile masz? 29, 28, 27, stary, ej. No podchodź. Ile? No, według moich obliczeń masz maksymalnie 12 HP, bo tyle ci zadałem. Ty, jakbym cię tak z Decoya zabił. A Decoy bije coś? Ej, Decoy w ogóle bije?
Nie wiem, właśnie go zużyłem, więc...
Czekaj, no tam jest fajna mapa ogólnie, nie?
Co jest? Laga miałem!
<laughs> O co tu chodzi? <laughs>
Bo ja wiem.
Dawaj, fajna ta mapa.
Ja! Ja teraz, ja! Matemat!
O co tu chodzi? Solve the calculation enter. Matematyka, gościu.
No ty nie lubisz matematyki, więc hello! Real!
Door.
O kurde!
Door 0, 1, podzielić na 1. Ej, ale to jest po innemu. Ej, ale jak to?
A! Ej, no nie!
To jest po innemu, stary.
Oszukałeś, przeszłem to, a ty przeszłeś za mną.
Czekaj. Ale jak ty? Stary, ja nie widziałem tego. O, tu jest. Jak to?
Tym razem ty przechodzisz. Tym razem ty przechodzisz. Tym razem ty przechodzisz.
Ok.
No idź, idź, idź. Idź, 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 idź. 44 pewnie zakładam. Chwila. 12 razy 12.
Ty przyjdziesz kiedyś?
Każdy widział, że latałeś.
No, weź inne mapy, w sensie te mapy są głupie. Bo to, stary, zobacz, masz milion bloków do przepchania. Tak, w dużą ilość osób one są fajne. Czekaj, ja wyjdę. Zaproszę cię jeszcze raz, czekaj.